Wystawa profesora Batrucha i jego uczniów. Nowohuckie Centrum Kultury. Zapraszam. To na wprost, co widzicie, to prace profesora Batrucha. Tam udamy się po raz pierwszy, na samym początku. Rzućcie okiem na całą wystawę i z powrotem najpierw rzut ogólny. Nowohuckie Centrum Kultury. Te prace, które teraz widzicie, to profesora Stanisława Batrucha, który odszedł w 2015 roku. To, co już Wam wspominałem na kanale u mnie. To jego wcześniejsze, te są akurat jego wcześniejsze prace. Tu jeszcze taki socrealizm prawie że, ale to wymyka się spod socrealizmu. Ale smutne czasy. Zresztą zaraz zobaczymy, jakie lata. No tak. 1981, 85, 80. Te dwie bardziej znane prace. Pejzaże jeden i pejzaż drugi. Aż jestem ciekaw, z których lat. Ten na dole 96 i ten wyżej również 96. Zupełnie inny niż te wcześniejsze. To co, przejdziemy, zobaczymy uczniów. Nie będę odczytywał, który, gdzie, tylko pokażę Wam jako migawkę.
Ekspozycja, jak widzicie, super. W tej chwili te dźwięki, które do Was dochodzą, to z sali, gdzie trwa przedstawienie dla dzieci. A tu jeszcze, a właśnie, pokażę Wam profesora Batrucha razem ze swoimi uczniami z lat 1990, mniej więcej 94 chyba. To jest profesor i uczniowie. Tu macie przed sobą listę, a tutaj macie troszkę tekstu dla wszystkich, którzy lubią czytać. Tak. Przejdę jeszcze raz po sali, żeby zaprezentować Wam wszystko, co tu można, zobaczyć. Jeszcze raz pracę pana profesora i przechodzimy do uczniów. Wystawa nie jest wielka, ale bardzo reprezentatywna. A to mnie bardzo zaintrygowało. Proszę. Jak starożytne pismo prawie. Zresztą, żebyście wiedzieli, te trzy prace tutaj są opisane jako mapa wszechświata, tryptyk, trzy elementy tego dziwnego pisma i mapy wszechświata. Pan Marek Olszyński, proszę. Przejdziemy dalej. Pan Marek Kolanko, dwie twarze. I druga praca pana Marka, dwie twarze, trzy, tak się nazywa. Takie tytuły zostały nadane tym pracom. Ktoś położył różę. Miły akcent. Idziemy dalej.
Pan Wojciech Mazur. Tryptyk, praca olejna. Trzyczęściowa praca składająca się z trzech części połączonych razem, zsuniętych. Idziemy dalej. Pani Elżbieta Cieszyńska z cyklu Rekonstrukcja krajobrazu. I mamy do czynienia z krajobrazem wysokonapięciowym, jak słupy telegraficzne, jak sieci przesyłowe, jak nasz współczesny internet. A to był rok 2024, czyli wszystko na topie. Przechodzimy dalej. I znowu tabliczka znamionowa. Pan Dariusz Pala. 2023. Scena rozgrywki w domino i rozgrywki hazardowej. Typowo figuratywne obrazy. I mamy następne trzy dzieła. Takie dosyć mocne. Zaraz zobaczymy tablice znamionowe. Proszę bardzo. Pani Iwona Siwek-Front. 2011, 2021 i tam na dole 2018. Co? Mocne, nie? Sztuka współczesna. Idziemy dalej. Pan Stanisław Bojakow. Megality. Megality. Bardzo proszę. Jeszcze raz rzut do tyłu. Idziemy dalej. Praca pastelowa, bardzo delikatna, subtelna. I już idziemy tabliczkę zobaczyć. Pan Paweł Kotowicz. 1997 rok. Troszkę się odbija od szyby, ale zobaczcie. Delikatna, subtelna praca. Oczywiście motyw pejzażu. Czyżby to ta sama osoba? Wygląda na pierwszy rzut oka, że tak, ale zaraz zobaczymy na tabliczkach znamionowych.
Tak jest. Pan Paweł Kotowicz i tu również pan Paweł Kotowicz. Mam nadzieję, że nie zanudziliście się jeszcze. Przechodzimy dalej. Kilka stopni. Muszę uważać, żeby tu orła nie wywinąć. Muszę troszkę przyspieszyć niestety, bo jak przesadzę z czasem, to nikt z Was nie dotrwa do końca. A chciałbym pokazać wszystkie prezentowane prace. I praca trójwymiarowa. Przejdę ją od przodu, od tyłu. Inspiracja pejzażem miejskim. Troszkę może wycinanką łowicką. Praca ażurowa. Wielosegmentowa. Tak jak nasze blokowiska i miasta. Pocięte, poszatkowane, złożone, skomplikowane. Wiem, wiem, za szybko, za szybko. I jeszcze to, co mamy w tle za tą pracą. I co jeszcze? Ciemność widzę. Jest coś jeszcze. Interesująca praca. O, pan Jan Bosak. Chyba nawet wspominałem wam. Kilka miesięcy starszy ode mnie. Może uda mi się pana Jana Bosaka spotkać tutaj gdzieś. Bo podobno pracuje w Nowohuckim Centrum Kultury. Tak wyczytałem w wielkim internecie. I ostatnia ściana. Bardzo proszę. Tabliczka znamionowa. Sebastian Konrad Ślęczka. To nie mój typ, ale prezentuję wam wszystko, co jest. O, tu możecie zobaczyć znamienite. Tak. Efekt naszych czasów. Krzysztof Świętek. Praca z 2021 roku. Dobrze, praca. No to co? A, jeszcze jest tutaj. Spróbujemy przybliżyć. Niestety nie mam żyroskopu dzisiaj.
Nie odczytam autora. Autor nierozpoznany. Mam nadzieję, że nie zanudziliście się całkiem, dotrwaliście do końca. A jak będzie następna wystawa, to mam nadzieję, że ja tutaj zawitam. Miłego wieczoru dla Was wszystkich.